To miejsce, jakim jest Milenijny Ośrodek. Dlatego, moi drodzy bracia i siostry, wziąłem sobie to za szczególne powołanie moje biskupie, żeby mówić o tym. Kochajcie swoich kapłanów. Kochajcie swoich kapłanów. Chociaż czasami możecie ich nie lubić. Mam nadzieję, że będzie to bardzo mało tych czasami. Może ich nie będziecie lubić, ale nigdy, nawet na moment, nie przestajcie kochać swoich kapłanów. Bo to są ojcowie, którzy kochają was. To są ludzie, którzy wybrali i ofiarowali się, że będą was kochać. I dlatego z miłości tej kapłańskiej, która z miłości Chrystusowej zrodzona jest, przychodzą i mówią, tak, mówią o sprawach ziemskich, które są znane wszystkim, bo je doświadczamy. Ale mówią również o tych rzeczywistościach, które tylko wiara nasza potrafi dać nam zrozumienie. I czasami nie chcemy słuchać, bo są wymagające. Ale ponieważ są ojcami, dlatego jak dobry ojciec, jak dobry ojciec mówi prawdę swoim dzieciom, nawet wtedy, kiedy ta prawda jest niepopularna. Kochajcie swoich kapłanów, żebyśmy ich zawsze mieli, żeby nas prowadzili do stołu, gdzie jest chleb codzienny, ale żeby nas prowadzili również do tego stołu eucharystycznego w takich miejscach jak to i wiele innych, tu w Chicago i poza, gdzie wiara tylko potrafi człowieka przenieść. Kochajcie swoich kapłanów, chociaż czasami, jak powiedziałem, może ich niektórych nie będziecie lubić. I sprawujcie, to jest drugi taki mój osobisty punkt, który chcę jako biskup nieustannie przypominać. Sprawujcie te misteria Te misteria pięknie, święcie, dostojnie, nawet jeżeli trochę dłużej trwają, tak jak dzisiaj będzie. Sprawujcie pięknie i dostojnie, bo tu odnajduje się człowiek w pełnej swojej krasie, w naturze tej swojej ludzkiej, która czasami nie pachnie, ale również w tej naturze Boga samego, który z upodobaniem patrzy na swoje dzieci, bo jesteśmy Jego dziećmi. Dlatego sprawujcie te tajemnice pięknie, uroczyście, święcie i dostojnie. I wreszcie na zakończenie, tak, na zakończenie, na zakończenie, moi drodzy bracia i siostry, życzę ojcom jezuitom, tak jak i moim braciom innym kapłanom, aby zachwyceni byli Panem Bogiem, żeby takie miejsca jak Chicago i kościoły piękne były radością ludzi, którzy są żywym kościołem. Żebyśmy my jako Polacy kochali Kościół, bo Kościół kocha nas.